Terima kasih telah menonton O, wody nie ma Koniec wody. <laughs> no to super. Uu, uu. Cały z tej strony to już A było tylko w jednym kawałku. No tu tyle wozów? Tylko nie jeden psika? Nie wiem. Tylko jeden ma pewnie taki wysięgnik. ハハハハ。<noise> <noise> No ale już po całym strychu przeszło. Tak, przeszło. Cały Sienki da z niektórych porządek. To można liczyć, że cała ta wieżyczka tutaj jest ta część mm -hmm. do uzgodnienia. Do